Dzień dobry, witam w kolejnym materiale o zdrowiu kobiet bez tabu. Dziś parę słów o wkładce domacicznej i bólu. Parę dni temu pojawiły się w prasie materiały opublikowane w, przez Amerykańskie Towarzystwo Ginekologów i Położników dotyczące postępowania przeciwbólowego u pacjentek, u których zakładana jest domaciczna wkładka antykoncepcyjna. To było pokłosie TikTokowego szaleństwa, gdzie dziewczyny, u których zakładano wkładkę, no, nagrywały tą swoje reakcje bardzo teatralne i szczerze mówiąc obejrzałem parę takich filmików i moim zdaniem było to totalnie, totalnie zainscenizowane. Nie miało to nic wspólnego z tym, co się dzieje w realu. Założenie wkładki domacicznej może być nieprzyjemne, może być bolesne, ale tak naprawdę ten zabieg trwa, samo założenie wkładki trwa kilkadziesiąt sekund, kilkanaście sekund, nie dłużej. Zakładamy wkładki najczęściej w trakcie krwawienia miesiączkowego, kiedy szyjka jest rozszerzona, ten kanał jest drożny. Najczęściej nie ma potrzeby jakiegoś dużego rozszerzania tego kanału, żeby założyć insertor, czyli tę prowadnicę, po której wprowadzamy wkładkę do jamy macicy. W przypadku, kiedy kobieta nie rodziła siłami natury, ta szyjka jest wąska, twarda, ujście jest bardzo drobne. Rzeczywiście w takich sytuacjach rozszerzenie kanału szyjki nawet w trakcie miesiączki może być bolesne. I tak jak to w rekomendacjach Amerykańskiego Towarzystwa Położników i Ginekologów jest napisane, stosujemy w codziennej praktyce przy zakładaniu wkładek takie metody jak blok okołoszyjkowy, jak żel z lignokainą. Polecamy pacjentkom, żeby sobie zażyły godzinę, pół godziny przed procedurą ibuprofen, naproxen. Po założeniu wkładki z kolei może pojawić się ból z pojawieniem, związany z pojawieniem się w jamie macicy ciała obcego, jakim jest wkładka. Macica to jest worek mięśniowy. Jeżeli coś założymy do środka, to ten worek mięśniowy będzie się automatycznie obkurczał i to może być faktycznie odczuwane jako taki bolesny skurcz. Po jakimś czasie, po kilku tygodniach macica się już przyzwyczaja do tego, że coś w środku jest i takich dolegliwości nie ma. Drogie panie, nie dajcie się zwariować tym wszystkim, co oglądacie na TikToku, bo najczęściej nie ma to żadnego związku z tym, co się dzieje w realu, w gabinecie ginekologicznym. Zapytajcie swojego ginekologa o możliwość założenia bloku okołoszyjkowego bądź też zastosowania innej metody znieczulenia. I zażyjcie sobie tabletkę przeciwbólową pół godziny, godzinę przed procedurą. Procedura założenia wkładki jest bezpieczna, trwa bardzo krótko. W skrajnych przypadkach oczywiście zakładamy też te wkładki w krótkim znieczuleniu dożylnym, w analgosedacji. U pacjentek po cięciach cesarskich, kilku, Kiedy jest problem związany z tym, że macica jest położona na przykład w bardzo silnym tyłozgięciu, mamy bardzo cienką bliznę na przedniej ścianie macicy, no i wtedy warto też zrobić to, tą procedurę pod kontrolą U S G, jeżeli są jakieś spodziewane trudności techniczne. I to, drogie panie, lekarze robią. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się. Algorytm to lubi. Do zobaczenia w kolejnym materiale.